Pierwszy obraz to budowanie domu na skale. Ten, który jest oparty właśnie o ten mocny fundament, o skałę, nic go nie wzrusza, nigdy nie runie, bo na mocnym, poważnym fundamencie został zbudowany. Będziecie wypowiadać wobec Boga słowa przysięgi małżeńskiej. I jeżeli będziecie rzeczywiście wypełniali tych słów i starali się według nich żyć, to wtedy będzie można was nazwać ludźmi, którzy budują swój dom na mocnym fundamencie, na skale. Starajcie się, żeby właśnie spełniać te słowa przysięgi małżeńskiej mimo trudności, mimo wyrzeczeń i jednocześnie budować to swoje życie małżeńskie na Chrystusie, do którego dzisiaj przyszliście, by wam pobłogosławił.
Ja, Marek,
Ja, Paulina,
biorę Ciebie, Paulino, za żonę.
Biorę Ciebie, Marka, za męża.
Ślubuję Ci
miłość,
wierność
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.